Hej, to K M. W dzisiejszym filmiku pokażę wam mój cały sprzęt wędkarski. Jeśli spodoba Ci się ten film, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Miłego oglądania. Na początek pokażę wam moje wędki. E, tu te dwie wędki to są moje wędki spławikowe. Tu jest jakaś wędka, którą kupiłem używana, ona jest dosyć stara, jakiś najtańszy kołowrotek mam do niej. A to jest mój bat. E, to jest pierwsza wędka tak naprawdę, na którą łowiłem. Łowię na nią do teraz. On jest chyba z Decathlonu, tutaj jest napisane, ale nie będzie widać, nie może złapać ostrości. No, moim zdaniem jest to bardzo fajna wędeczka. No i kolejna wędka jest taka. No niestety jest ona stara, ale nie mam do niej yy, kołowrotka. A więc teraz pokażę wam kolejne moje wędki. To są moje wędki gruntowe oraz karpiówka. Jeśli o karpiówce chcecie się coś dowiedzieć, to zapraszam na mój kanał, tam jest o niej specjalny filmik. Oraz dwie gruntówki, takie najprostsze. No, t- tą gruntówkę już musiałem naprawiać, bo mi się trochę rozleciała. No, na szczęście nie widać. No, w przyszłości raczej je wymienię, bo... Znaczy najpierw tą wymienię, bo już jest dosyć podniszczona. A to są moje dwa spinningi oraz kołowrotek, który niestety się zepsuł. To jest mój Jackson Grey Stream i kołowrotek to jest Okuma Aria trzydzieści A. A to jest Berkley Sherwood. Niestety mam do niego taki wielki kołowrotek i jest przez to ta wędka ciężka i niedługo chyba sobie kupię nowy, lżejszy. Niestety wędek już więcej nie mam i teraz pokażę wam mój podbierak. On jest żyłkowy, bardzo fajny, spory naprawdę. No mam jeszcze dwa podbieraki, ale niestety się zepsuły. No oraz moja siatka. Mam jeszcze mniejszą, ale zapomniałem jej przynieść. Mam też taką torebkę na sprzęt oraz krzesełko rozkładane. Teraz pokażę wam moją resztę sprzętu. No tu mam takie stalki w różnych rozmiarach, swingery, jakąś żyłkę tutaj, tu jest żyłka stalowa, tu są sygnalizatory brań, o których filmik jest na moim kanale. Zanęta to jest traper, tylko to jest inna, karpiowa. No przesypałem ją tu, bo mi się już, no bo mi zepsułem, bo mi się, no, po, opakowanie. Tu są moje Stojaki, no i tu jest moja zanęta, jakieś kulki proteinowe od Rafisha, od Rafisha też ten pelet. Tutaj mam od Trappera pop-upy, no i takie kuleczki od Match Pro. No a tu mam jeszcze od Trappera, yy, to są różne ziarna, to jest konopia i w ogóle. No i aromat halibutowy. A na koniec pokażę wam pokrótce, co jest w moim pudełku. W następnym filmiku pokażę wam wszystko i omówię dokładnie, co jest w pudełku, jakie mam przynęty i w ogóle. Oj, oj, oj. Mam nadzieję, że filmik Ci się spodobał. Jeśli tak, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Połamania kija.